Spotykałem ludzi, którzy wspaniale mówią kazania. Spotykałem ludzi, którzy mają niesamowitą służbę miłosierdzia, pomagając ludziom w trudnych sytuacjach. Spotkałem ludzi, którzy są niesamowitymi duszpasterzami. Dzięki Bożej łasce zobaczyłem wielu ludzi, którzy mają niesamowitą posługę. I na tyle, na ile mogłem tych ludzi poznać, na tyle, na ile mogłem wejrzeć w ich życie, porozmawiać z nimi, przyjrzeć się im, to widziałem, że niezależnie od, jak, od tego, jaką mieli służbę, ile mieli lat, jaki mieli temperament, z jakich kościołów pochodzili, zawsze łączyło ich jedno. Byli ludźmi modlitwy. Ludzie, którzy się modlą, wiedzą lepiej, ro- robią skuteczniej, kochają głębiej, znają Boga w lepszy sposób. To jest niesamowita tajemnica. Ludzie, którzy się modlą. Oczywiście modlitwa, mam tutaj na myśli ludzi, którzy naprawdę zwracają się do Boga szczerym sercem. Ludzi, którzy modlą się na tyle, na, na ile mogą, bo to nie chodzi też o, że teraz będę podawał ile minut, godzin masz się modlić. Z jednej strony nie podam, bo tu też nie o to chodzi, ale z drugiej strony to też nie da się zbudować głębokiej relacji, kiedy spędza się z kimś mało czasu. Tak samo z Bogiem, tak? Jest takie powiedzenie, przebywanie rodzi miłość. Więc jeżeli im dłużej z kimś przebywasz, tym bardziej go kochasz, tym bardziej czujesz się przez niego kochany. Oczywiście nie chodzi o to, żeby przebywać na modlitwie tylko po to, żeby czuć. Czasami będziemy czuć, że jesteśmy kochani. To wtedy Bóg okazuje nam miłość, a kiedy my nie czujemy, ale jesteśmy z Nim dla Niego, wtedy On czuje się kochany, bo robimy to dla Niego. Więc to jest taka wymiana miłości. Ale spędzanie czasu na modlitwie. Po drugie zobaczyłem, że ci ludzie, którzy spędzają czas na modlitwie, to też są ludzie, którzy nie ograniczają się do tego, zwykle mają taki przynajmniej jedną przestrzeń w życiu, kiedy się modlą, na przykład z rana lub wieczorem, lub w trakcie dnia. A czasami to jest tak, że rozbijają to na przykład modlitwę na, nie wiem, trzy części. Mogą pomodlić się trochę rano, trochę wieczorem i w ciągu dnia znaleźć czas. Ale niezależnie od tego, jaką formułę w danym sezonie życia przyjmuje ich modlitwa, zwykle też w ciągu dnia zwracają się chwilę do Boga, yy, przeczytają fragment Biblii. Czyli są tak, takimi ludźmi, to nie jest jakieś narzucone prawo, są ludźmi, którzy naprawdę szukają tego, jak najczę- żeby jak najczęściej być z Bogiem. Jedną z takich osób, nie znam tej osoby osobiście, Ale czytałem dużo książek, też słuchałem trochę w internecie. To jest ojciec Raniero Cantalamessa, taki już starszy dziadek, franciszkanin, kaznodzieja papieski, człowiek, który przeżył w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych modlitwę o napełnienie Duchem Świętym i od tamtej pory z takiego wykładowcy uczelnianego stał się kaznodzieją głoszącym słowo na całym świecie. I kiedy mm, czytam to, te, no bo czytam lub tam słucham jego nauczań, to poruszamy kilka rzeczy. Po pierwsze, widać, że on ma ze sobą głęboki background taki uczelniany, że święty Augustyn, jego ulubiony, tak, do którego często się odwołuje, do różnych ojców Kościoła. Więc mógłby zasypać nas takimi historycznymi rzeczami, niuansami, czasami używa jakichś takich sformułowań typowo teologicznych, ale nie robi tego. Jakby widać, że ma za sobą ten zasób, że ma szersze pojęcie tego, o czym mówi, ale jeżeli to przytacza, to przytacza głębokie rzeczy w prosty, zrozumiały sposób. Więc to jest jakby jedna myśl od niego. Druga jest taka, że ma za sobą dużo świadectw, bo czasami jakiś wspomina, ale z drugiej strony nie, przy, nie rzuca świadectwo, świadectwo za świadectwem za świadectwem. Trzecia rzecz, mówi o naprawdę prostych rzeczach. Uwielbiam, kiedy on mówi o Duchu Świętym, a jednocześnie te proste rzeczy do mnie, kiedy je czytam, bardzo przemawiają. Naprawdę niewiele jest takich książek jego, które przeczytałem, przy których co jakiś czas nie musiałem przerywać ich i zacząć się modlić, bo tak odczuwałem Boga i Jego obecność. Ewidentnie to, co on, to jest człowiek modlitwy. To, co on ma, to ma charyzmat nauczania. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy teraz skompilowane w jedno cztery Ewangelie. Jest ten moment, kiedy Jezus już się narodził, kiedy Bóg objawił przez aniołów pasterzom, że On przyszedł. I teraz po ośmiu dniach jest ceremonia obrzezania. Józef z Marią przychodzą do świątyni i są tam w świątyni, więc w tłumie ludzi, którzy są, oczekują na Mesjasza. Tylko dwie osoby w, w tłumie tych ludzi rozpoznały Mesjasza. Można by go było rozpoznać, ponieważ takich dzieci do obrzezania było mnóstwo. Można było rozpoznać tylko dzięki temu, że człowiek się modli i jest otwarty na działanie Ducha Świętego. I tak samo dzisiaj ludzie mówią, jest tyle religii, ja nie wiem. A ja wiem. Teraz mówię, no to dyskutujmy na argumenty. Okej, mam swoje argumenty, czy one cię przekonają? Wątpię. Bo trochę to jest tak, że jak szukasz Boga, to znajdziesz Go, a kiedy Go znajdziesz, to wiesz, że Go znalazłeś.
Nie muszę szukać wszędzie. To jest trochę tak jak z żoną. Jeżeli znajdziesz kogoś, pokochasz go, on pokocha ciebie, przeżyje ci ileś lat i mówisz, ja nie potrzebuję się rozglądać gdzie indziej. Pokusy są, to wiadomo, tak? Ale pokusy są po to, żeby je zwalczać. Natomiast nie potrzebuję szukać, bo ja znalazłem kogoś, kto mnie kocha i kogo ja staram się kochać. I tak samo jest z Bogiem. Kiedy Go znajdziemy, kiedy odnajdziemy tą relację z Nim, to nie potrzebuję zgłębiać innych religii, nie boję się tego. Ale nie potrzebuję, bo ja już znalazłem. Kim są ci ludzie? Więc przeczytajmy o nich. Pierwsza osoba, która, o której tutaj Biblia mówi, tego dnia również w świątyni był niejaki Symeon, mieszkaniec Jerozolimy. Był to człowiek prawy, bardzo pobożny, pełen Ducha Świętego, każdego dnia oczekujący nadejścia Mesjasza. Duch Święty wyjawił mu, że zanim umrze, zobaczy obiecanego przez Boga Mesjasza. Tego właśnie dnia Pan natchnął go, aby udał się do świątyni. I on rozpoznał Mesjasza. Kto był drugą osobą? Drugą osobą była Anna, prorokini. Czytamy o niej tak. Tego dnia była również w świątyni prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Aszera. O pokoleniu Aszera mówiliśmy nie tak dawno, kiedy o Księdze Rodzaju czytaliśmy, ale dobra, niepotrzebny wtręt. Po siedmiu zaledwie latach małżeństwa owdowiała. Obecnie miała osiemdziesiąt cztery lata, więc była bardzo stara. Nie opuszczała świątyni, ale dniem i nocą służyła Bogu, modląc się tam i wiele poszcząc. Ona to podeszła do Marii i Józefa w chwili, gdy rozmawiał z nimi Symeon i również zaczęła wychwalać Boga. Potem zaś wszystkim mieszkańcom Jerozolimy, którzy oczekiwali przyjścia Zbawiciela, mówiła, że Mesjasz już się narodził. Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty dałeś na świat Mesjasza, swojego umiłowanego Syna. Dziękujemy Ci za wszystko, co się stało dzięki temu, że On przyszedł i co odmieniło to moje życie i życie miliardów ludzi na całym świecie. Niech to odmieni życie też tych, którzy słuchają teraz tej audycji. Amen. Jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.